Piątek, piąty dzień sierpnia, Krzysztof Bąk, witam i zapraszam na informacje w telewizji Odra. Najważniejsze tematy dnia. W Kostrzynie trwa siedemnasty przystanek Woodstock.
Jeżeli ktoś no, jest jednak nie jest jakąś, jakąś taką osobą, która jest delikatna, no to warto jechać na ten, na, tutaj, żeby spotkać tych w ogóle ludzi. Tu jest naprawdę klimat, jest naprawdę świetny.
Policja wyjaśnia, czy w Gorzowie doszło do porachunków kibiców.
Okazało się, że został on napadnięty przez kilka osób, które oddaliły się później w nieznanym kierunku.
Prezydent nie zjawił się na spotkaniu z koszykarkami.
Chcieliśmy porozmawiać, to pan prezydent nas zaprosił. No cieszymy się, że w ogóle do takiego spotkania doszło.
Zależało panu prezydentowi, żeby być na tym spotkaniu, ale stało się inaczej. Widać, jakieś obowiązki inne zatrzymały.
Mówi się, że przystanek Woodstock w Kostrzynie nad Odrą jest największym i najlepiej zorganizowanym festiwalem w Europie. Przygotowania do niego trwały od kilku miesięcy. Z roku na rok liczba uczestników imprezy staje się coraz większa, podobnie jak obszar, na którym się odbywa. Niektórzy usilnie starają się wyróżnić w tłumie. Materiał Anny Batury.
Taki skąpy ubiór albo takie zachowanie nikogo na Woodstocku nie dziwią. Tylko ci, którzy przyjadą do tego ogromnego festiwalowego miasteczka po raz pierwszy, mogą być pod wrażeniem, negatywnym lub pozytywnym. Zazwyczaj jednak Woodstockowicze to naród szczęśliwy i uśmiechnięty.
Warto przyjechać na tą imprezę?
Na pewno, co roku. Nie ma lepszej.
Dlaczego?
Klimat.
Jedziemy na Woodstock co roku!
No widzi pani.
No wystarczy spojrzeć na tych wszystkich wspaniałych ludzi wokoło. Na to, na to całe zaplecze muzyczne. No jest ekstra, po prostu świetnie, to ma nie, niepowtarzalny klimat.
Dlaczego warto przyjechać? Ponieważ jest niesamowity klimat i niesamowici ludzie.
Jeżeli ktoś no, jest jednak nie jest jakąś, jakąś taką osobą, która jest delikatna, no to warto jechać na ten, na, tutaj, żeby spotkać tych w ogóle ludzi. Tu jest naprawdę klimat, jest naprawdę świetny.
Niektórzy imprezę rozpoczęli już w podróży i jak widać bardzo szybko chcieli odespać pociągową noc na Woodstockowym polu.
Jechaliśmy dwanaście godzin z Katowic. Chcemy już iść, możemy?
I gdy już dotarli na to pole, od razu znaleźli się pod czujnym okiem tak zwanych służb.
Cały czas ten teren monitorujemy bardzo nowoczesnym sprzętem. Najnowocześniejszy sprzęt, jaki jest w ogóle używany, G P S-owy do monitorowania całej przestrzeni przystanku Woodstock powoduje, że w ciągu no, sekundy wiemy, jeżeli się coś wydarzy, gdzie mamy te siły nasze wysyłać, e, gdzie dana sytuacja się wydarzyła, bo mamy ogromne monitory.
Tegoroczny przystanek Woodstock jest wyjątkowy. Obszar, na którym bawi się młodzież, jest o wiele większy.
Czyli trzeba większą przestrzeń zabezpieczyć, jeżeli chodzi o sferę bezpieczeństwa.
I tu bezpośrednia prośba od samego Jurka Owsiaka.
Poddajcie się tej atmosferze, która tutaj panuje, poddajcie się tym naszym zasadom, które wprowadziliśmy, a zapewniamy wam, że przeżyjecie wspaniały przystanek Woodstock i na koniec przeżyjcie go bardzo trzeźwo. Tu się sprzedaje piwo, bez dowodu osobistego nie kupicie tego piwa, chociażbyście mieli metrową brodę, ale takie są zasady, ale mimo wszystko też wam mówię, przeżyjcie go trzeźwo. To się nie zdarzy, że do was przyjadą takie, takie zespoły, takie sławy, tyle się wydarzy u was, a u nas się to wydarzy, więc zapamiętajcie każdą chwilę, czujcie się bezpiecznie i róbcie wszystko, żeby, abyśmy też my czuli się z wami bezpiecznie. Dziękuję, że chcieliście do nas wpaść.
A w poniedziałek wszyscy umyci, trzeźwi i wyspani wrócą do pracy, bo przecież...
Pozostajemy przy temacie przystanku Woodstock. Tegoroczny festiwal zakończy się w sobotnią noc. Wtedy też wielu fanów rocka wyruszy w drogę powrotną do własnych domów. Większość z nich wybierze kolej, dlatego też utrudnienia w podróży będą odczuwalne przez kilka kolejnych dni.
Zabezpieczenie przyjazdu jest o tyle łatwiejsze, że wysiadając z pociągów, uczestnicy od razu udają się wyznaczonym szlakiem na przystanek Woodstock. Natomiast problem większy stwarza nam odjazd, gdzie no niestety przewoźnicy podstawiają krótkie składy, a jest na, na tą chwilę mamy około trzydzieści tysięcy zanotowanych przyjeżdżających już pociągami uczestników przystanku siedemnastego. Także gro ludzi dojechało autobusami i teraz jeżeli się te trzydzieści tysięcy na jeden pociąg zjawi, a podstawi się skład, który pomieści dwa tysiące, no to, to stwarza problem, bo niestety wszystkich wpuścić do pociągu nie możemy, a żeby pociąg mógł odjechać, musimy zabezpieczyć zamknięcie drzwi, żeby mógł bezpiecznie wyjechać ze stacji. Także odjazdy są dla nas bardziej, bardziej takie, no, absorbujące.
Powroty są tutaj dla nas na starcie są dla nas bardziej trudniej, no bo wiadomo, stawianie pociągów i tak dalej, natomiast zdecydowanie spokojniejsze i mniej szkód, jak gdyby na, na powrotach jest zdecydowanie, no zmęczeni, nie ma siły rozrabiać.
Po czwartkowym zaległym meczu żużlowym na terenie Gorzowa doszło do kilku pobić kibiców powracających ze stadionu. Kibicom zabierano czapeczki i szaliki klubowe. Do szpitala zgłosiło się kilka osób. Policja jak na razie wie tylko o jednym takim przypadku. Funkcjonariusze wyjaśniają, czy wieczorne pobicia są efektem porachunków kibiców.
Pierwsze informacje o zdarzeniu otrzymaliśmy wczoraj około godziny dwudziestej pierwszej trzydzieści. Wtedy to dyżurny Komendy Miejskiej Policji w Gorzowie został poinformowany o tym, że na ulicy Estkowskiego doszło do rozboju. Natychmiast w to miejsce wysłany został patrol policji. Tam policjanci zastali zgłaszającego. Okazało się, że został on napadnięty przez kilka osób, które oddaliły się później w nieznanym kierunku. Podał rysopisy tych osób, podał markę samochodu, jakim się poruszali. Policjanci po chwili zatrzymali ten właśnie samochód, w którym byli mężczyźni odpowiadający rysopisom podanym przez osobę, osobę poszkodowaną. Wszyscy, ty, wszyscy ci mężczyźni, a było to pięciu mieszkańców Gorzowa w wieku od dziewiętnastu do trzydziestu jeden lat, zostali zatrzymani. Dzisiaj policjanci wykonują z nimi czynności. Jedną z wersji, jaką policjanci przyjmują, również jest wersja kibicowska. Niemniej jednak na dokładne określenie powodów, jakimi kierowali się napastnicy, określenie tych powodów będzie możliwe dopiero po tym, jak policjanci zakończą z nimi czynności. Do komendy zgłosiła się jedna osoba poszkodowana, ale oczywiście jeżeli tych osób jest więcej, to apel z mojej strony, aby zgłaszali się do policjantów. Policjanci przyjmą od nich zawiadomienia, będą prowadzili postępowania. Jeżeli materiały zgromadzone w sprawie wykażą, że doszło do rozboju, to sprawcom może grozić nawet do dwunastu lat pozbawienia wolności.
Dwa zarzuty postawił prokurator czterdziestotrzyletniemu Grzegorzowi M., który we wtorek na osiedlu poznańskim w Karninie postrzelił dziewięcioletniego Kamila. Wobec mężczyzny, który przyznał się do zarzutu, zastosowano środek zapobiegawczy w postaci poręczenia majątkowego. Już dziś wiadomo, że w chwili zdarzenia mężczyzna był trzeźwy. Grzegorzowi M. grozi kara pozbawienia wolności do lat trzech.
Prokurator przedstawił tej osobie dwa zarzuty. Pierwszy dotyczy uszkodzenia ciała i ugodzenia pociskiem w powłoki brzuszne małoletniego Kamila B., a drugi dotyczy narażenia siedmioletniego Dawida B., który razem z tym chłopcem przebywał na terenie tej posesji na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia i zdrowia. Mężczyzna ten przyznał się do zarzutów, złożył wyjaśnienia, w których wskazał, iż rzeczywiście oddał strzał w kierunku tego psa. Wskazywał też, że w kilku dniach poprzednich i w przeszłości wataha psów bezdomnych atakowała go zwierzęta hodowlane. Jak twierdzi, nie chciał zabić zwierzęcia, oddał strzał w jego kierunku. Nie potrafił wyjaśnić, dlaczego tak się stało, że pocisk ugodził dziecko. W tej chwili będziemy wykonywać czynności zmierzające do wyjaśnienia, potwierdzenia też tej wersji jego wyjaśnień. W szczególności dokonamy wizji lokalnej, powołamy biegłego z dziedziny balistyki, który pomoże nam w odtworzeniu przebiegu tego zdarzenia. Prokurator, biorąc pod uwagę zagrożenie karą, które w tej sytuacji wynosi do trzech lat pozbawienia wolności, a także postawę samego podejrzanego, uznał, że wystarczające będą środki zapobiegawcze o charakterze wolnościowym. Pierwszy to poręczenie majątkowe w kwocie pięciu tysięcy złotych, a drugi to dozór policji i w tym też zakresie będziemy dalej wykonywać czynności. Postępowanie jest nadal otwarte. Będą też wyjaśniane kwestie związane z naruszeniem przepisów ustawy o prawie łowieckim, czy też ewentualnie przepisów ustawy o ochronie zwierząt. Jego trzeźwość została zbadana na miejscu bezpośrednio w trakcie wykonywania czynności. Okazało się, że był trzeźwy, także tutaj nie ma żadnych wątpliwości.
Chłopiec w sumie jest w stanie wyrównanym.
Jest bardzo ciężko chory, doznał istotnych i poważnych obrażeń w wyniku postrzału. Natomiast no, trzeba powiedzieć, że w całym tym nieszczęściu jest dużo szczęścia, bo mogło to zupełnie inaczej wyglądać. Jest zaopatrzony chirurgicznie, zrobiliśmy to, co można i co trzeba było zrobić, a teraz będziemy się przynajmniej przez parę dni martwić, jak to będzie się goiło, bo no, można się spodziewać tutaj różnych ciężkich powikłań, które oczywiście mogą być, ale miejmy nadzieję, że nie muszą. W tej chwili trzeba traktować, że jest to stan zagrażający, jest to, jest to stan zagrażający, jeżeli, jeżeli wystąpią te powikłania. W ogóle całe zdarzenie trzeba w tych kategoriach zagrożenia życia traktować, to nie ma co ukrywać. Zostały uszkodzone narządy wewnętrzne jamy brzusznej. Cała sprawa, myślę, wyklaruje się na przestrzeni pięciu, siedmiu dni. Będziemy wiedzieli, w którą stronę to, to wszystko zmierza, czy, czy, czy właśnie nie ujawnią się wspomniane przeze mnie powikłania.
Akademicka reprezentacja Polski w koszykówce kobiet pod wodzą trenera Dariusza Maciejewskiego już w najbliższy poniedziałek wyrusza do Chin, aby reprezentować nasz kraj w dwudziestej szóstej Uniwersjadzie Letniej. Młode koszykarki w ubiegłym roku na uniwersjadzie zdobyły brązowy medal.
Tak samo jak w styczniu tego roku śpiewali pod urzędem miasta kibice i działacze Stilonu, tak i dziś mogły to zrobić młode koszykarki, które przybyły na spotkanie z samym prezydentem. Niestety, jak to zazwyczaj bywa, zaszczytu uściśnięcia dłoni prezydenta nie dostąpiły, mimo wcześniejszych zapewnień miejskich urzędników.
Zależało panu prezydentowi, żeby być na tym spotkaniu, żeby pożegnać reprezentację i życzyć sukcesów, ale stało się inaczej. Widać, jakieś obowiązki inne zatrzymały.
A okazja była i to nie byle jaka.
Autokarem jedziemy do Warszawy, musimy zdążyć na szesnastą, bo mamy ślubowanie w ambasadzie chińskiej, także fajna impreza, bo, bo zawsze mieliśmy te wszystkie ślubowania w Polskim Komitecie Olimpijskim, tym razem jest to w chińskiej ambasadzie. Myślę, że będzie to na pewno bardzo ciekawe.
I tu znów moglibyśmy powrócić do wydarzeń sprzed kilku miesięcy. Bo na spotkanie z samym Golobem prezydent Jędrzejczak zapewne by się nie spóźnił, ale to nie Golob, tylko Kaczmarczyk, Skobel czy Trębicka jadą w daleką podróż zdobywać dla naszego kraju i miasta kolejne medale.
Fantastyczna promocja koszykówki w Polsce dzięki w dużej mierze naszemu klubowi A Z S-owi, bo poprzednie igrzyska studenckie czy uniwersjada to między innymi ogromna zasługa naszego tu środowiska.
Cieszymy się, że po raz kolejny dziewczyny przygotowują się w Gorzowie, reprezentacja akademicka Polski do udziału w uniwersjadzie w Chinach.
Przypomnijmy, polskie koszykarki pod wodzą trenera Dariusza Maciejewskiego wywalczyły dwa lata temu na uniwersjadzie brązowy medal. Teraz dziewczyny celują wyżej.
No ja się chociaż z tego cieszę, że ta impreza po raz czwarty dochodzi do skutku, że, że mam po raz czwarty wielką przyjemność prowadzić tą reprezentację, a z tymi problemami już borykam się od sporego czasu, także mam pewien zakres takich doświadczeń i myślę, że, że ten bagaż doświadczeń zafunkcjonuje. Myślę, że będzie dobrze.
I mimo że na treningi zgrupowania było bardzo mało czasu, kapitan drużyny Anna Pietrzak jest dobrej myśli.
Spotkałyśmy się w poniedziałek, także tydzień zgrupowania, także bardzo, bardzo intensywny tydzień. Musimy, musimy się zgrać przede wszystkim, musimy poznać taktykę, założenia e, trenera. Jest, jest mało czasu, ale myślę, że, że damy radę. Już coraz lepiej, z dnia na dzień e, coraz lepiej wyglądamy na treningach.
Uniwersjada to także okazja, aby wyłowić kolejne młode talenty.
Kilka takich fajnych zawodniczek z tej uniwersjady zawsze człowiek gdzieś wypatrzył, no między innymi nasza tutaj gwiazda ostatnich lat, <clears throat> Samantha Richards, która po prostu, no, którą widziałem właśnie w Bangkoku, zdobyły Australijki złoty medal i Samantha była no, królową parkietu wtedy. <clears throat> No i spełniła się, zrealizowała się Katka Zonowa, Katie Ristich. No kilka takich osób zawsze było na tej uniwersjadzie, które później zagrały u nas w Gorzowie.
Notes z nazwiskami u trenera Dariusza Maciejewskiego zapewne jest już zapełniony, tylko wciąż nie wiadomo, na jakie pieniądze z miasta w zbliżającym się dużymi krokami sezonie mogą liczyć gorzowskie koszykarki. Działacze liczyli zapewne, że dziś prezydent jednak się pojawi i zechce zamienić choć parę słów z ludźmi, którzy swoje całe życie poświęcili koszykówce.
Chcieliśmy porozmawiać, to pan prezydent nas zaprosił. No cieszymy się, że w ogóle do takiego spotkania doszło, więc jakby jest informacja dla wszystkich, że, że koszykówka jest równie ważną dyscypliną i z tego się bardzo cieszymy. Pani prezydent Alina Nowak pierwszy raz w tej, w tej roli wystąpiła na takim spotkaniu. Myślę, dla niej też to pewne, myślę, dobre doświadczenie. A jestem przekonany, że po uniwersjadzie spotkamy się już osobiście z panem prezydentem i jestem przekonany, że będziemy mieli dobre wieści i z Chin, jak również myślę, że dobre wieści tutaj o gorzowskiej koszykówce.
Koszykarkom, działaczom i trenerom pozostał tylko na pocieszenie energetyzujący uścisk dłoni nowej pani prezydent.
Sportowym akcentem kończymy dzisiejsze wydanie informacji. Ja zapraszam Państwa w niedzielę na przegląd tygodnia. Do zobaczenia.